E, witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w Domu Maklerskim BOŚ. Dziś mamy dzień dwudziestego pierwszego sierpnia, e, środa, godzina siedemnasta dwadzieścia sześć, czyli po sesji w Europie. No i z tego miejsca zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie instrumentach dostępnych dla Państwa na naszej platformie BossaFX. Klasycznie rozpoczynamy od euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zaobserwować, to to, że ten kurs spadkowy, on nie jest do końca pogłębiany, tak? Widać, że okolice jeden dziesięć tutaj w tej chwili się bronią. Niemniej długoterminowo oczywiście w dalszym ciągu jesteśmy w ramach trendu spadkowego. Story fundamentalne na ten tydzień to e, minutes, czyli zapiski z ostatniego posiedzenia Fed publikowane dzisiaj wieczorem. Dodatkowo jutro rozpoczyna się Jackson Hole, czyli generalny przekaz, e, to widać również po tym próbie podbicia euro-dolara, jest taki, że, że do, dolar, wycena koszyka dolarowego cofnęła się z trzytygodniowych maksimów, czyli rynek generalnie spodziewa się potwierdzenia głębi sygnału strony Jerome Powella. No i w konsekwencji oczywiście przesunięcie oczekiwań na wrześniową obniżkę stóp procentowych. Jednak sam euro-dolar prawdopodobnie nie będzie tutaj notował jakichś większych ruchów w górę, między innymi z uwagi na to, że, że we wrześniu mamy Europejski Bank Centralny, czyli kolejny pakiet stymulusa dla strefy euro. E, jednym z ciekawszych zestawień oczywiście jest dolar amerykański kontra chiński yuan, czyli widać, że generalnie kwotowania w ujęciu offshore zadomowiły się już powyżej siedmiu yuanów z dolara. Akurat w tej chwili wydaje się, że akurat w początku tygodnia e, brak jest e, kluczowych, można powiedzieć, wiążących doniesień z linii frontu U S A Chiny. Oczywiście Trump na ten temat również tweetuje odnośnie e, tego, że, że, że Chiny chcą to porozumienie zawrzeć. Niemniej oczywiście tutaj ten tak zwany wskaźnik trochę awersji do ryzyka na rynkach relatywnie stabilny. Złoty jednak to zostanie słabiej. Widać, że po poprzedni tydzień i szczególnie ten okres ograniczonej płynności trochę tutaj zmienił układ wokół złotego. Dodatkowo jeszcze mamy taki temat lokalny, czyli wyższa inflacja powyżej wynagrodzenia powyżej siedmiu, siedmiu, siedmiu procent rok do roku dynamiki. Trochę się to kłóci z tym, z, z tym obrazem, który nam rysowali ekonomiści i obserwatorzy gospodarki, czyli tego, że ta inflacja będzie zwalniać. Na razie ona generalnie nie zwalnia. Powyżej celu N B P dwa i pół procent, plus minus oczywiście jeden procent. Ale jakby bez presji na Radę Polityki Pieniężnej. Złoty słabszy, można powiedzieć, w dużej mierze z uwagi na to, co się wydarzyło w poprzednim tygodniu. W dalszym ciągu nie znajduje się w centrum uwagi rynków. Z ciekawszych tematów wokół złotego to, tak jak powiedziałem, te dane, one do końca nie wpływają na Radę Radę Polityki Pieniężnej, status quo jest utrzymany. Niemniej to oczywiście traktowane jest to jako Sygnał, że kolejnym ruchem będzie oczywiście dyskusja odnośnie obniżek stóp procentowych w Polsce jednak, aniżeli jakichkolwiek podwyżek. Ehm, Instrument oparty, można powiedzieć, taki lokalny indeks strachu na Eurostoxx pięćdziesiąt e, spada, czyli po tym lokalnym piku, o którym Państwu mówiłem, że dopiero powyżej dwudziestu, dwudziestu punktów jest jakoś tutaj, możemy założyć, że na rynku jest risk off. Cofnięcie się wraz, wraz z odbiciem rynków akcyjnych. W dalszym ciągu jednak wydaje mi się, że sytuacja jest stosunkowo nerwowa. Duża ilość czynników ryzyka, która gdzieś tutaj figuruje na rynkach, powoduje, że szczególnie końcówka kwartału, czyli wrzesień generalnie wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawy na rynkach i będzie się charakteryzował podwyższoną zmiennością na większości aktywów. Dziękuję za uwagę.